Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym programie z cyklu Śląskie Zmieniamy powietrze na dobre. Dzisiaj porozmawiamy o świadomości na temat smogu i podejmowanych w związku ze smogiem działań. A moimi gośćmi są dzisiaj pani Izabela Domogała, członek zarządu województwa śląskiego.
Dzień dobry Państwu.
Pan profesor Andrzej Lekston, kierownik pracowni hemodynamiki w Śląskim Centrum Chorób Serca w Zabrzu.
Dzień dobry Państwu.
Pani profesor Janina Fudała, przedstawiciel Instytutu Ekologii Terenów Uprzemysłowionych.
Dzień dobry Państwu.
I pan Emil Nagalewski, koordynator Polskiego Alarmu Smogowego w województwie śląskim.
Dzień dobry.
Pani marszałek, co zrobiło województwo śląskie, aby przekonać mieszkańców do poprawy jakości powietrza?
To są działania dwutorowe. Przede wszystkim staramy się edukować, uświadamiać, mówić o terminach, które są wyznaczone w uchwale antysmogowej, czyli o tym, że należy wymieniać piece i te najgorsze, które są najstarsze czy starsze niż dwa tysiące szósty rok, wymienić je do końca tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Poza tym staramy się organizować pieniądze, czyli przede wszystkim efektywnie wydawać pieniądze w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego, które są dedykowane na takie działania twarde, takie jak na przykład kwestie O Z E, kwestie wymiany kotłów, termomodernizację budynków, ale też budowę centrów przesiadkowych, budowę tych parków, gdzie można zostawić samochody, czy przesiąść się na rower, czy przesiąść się na komunikację miejską, więc bardzo dużo działań się dzieje, natomiast jest to proces, więc naszym zadaniem jest przede wszystkim uświadamiać, rozmawiać z mieszkańcami, ale też rozmawiać z gminami, bo to one, czyli samorządy lokalne wspólnie z województwem śląskim, mają to główne zadanie, żeby zachęcać mieszkańców do tego, żeby zmieniali powietrze na dobre.
Pani profesor, w jaki sposób mieszkańcy województwa śląskiego sami mogą podejmować walkę ze smogiem?
Mieszkańcy powinni y, chcieć włączyć się w ten proces y, prowadzony przez władze samorządowe na szczeblu wojewódzkim, jak i na szczeblu lokalnym. Przede wszystkim muszą chcieć skorzystać z informacji, jakie dostarczają publikatory i różnego rodzaju środki przekazu w zakresie indywidualnej walki ze smogiem i możliwości zadziałania. Jednym z takich narzędzi, które dostarczyliśmy ostatnio mieszkańcom województwa śląskiego, to jest aplikacja mobilna i platforma internetowa, gdzie są komponenty i środowiskowy, meteorologiczny i zdrowotny. W tej części komponentu Środowiskowego dostarczana jest mieszkańcom prognoza jakości powietrza i swoje działania mogą mieszkańcy zaplanować na dziś, jutro, pojutrze tak, aby samym nie zanieczyszczać powietrza i przeciwdziałać sytuacjom smogowym.
Panie profesorze, czy mieszkańcy województwa śląskiego posiadają odpowiednią wiedzę na temat smogu, jego wpływu na zdrowie i środowisko?
Odnoszę wrażenie, że do tej pory nie posiadają takiej wiedzy, o czym świadczy między innymi stopień zanieczyszczenia powietrza pochodzący z niskiej emisji, czyli z gospodarstw domowych. Jako lekarz muszę powiedzieć, że z powodu zanieczyszczeń powietrza na podstawie badań przeprowadzonych w Śląskim Centrum Chorób Serca stwierdziliśmy o sześć procent zwiększoną umieralność z przyczyn ogólnych, a o osiem procent zwiększoną umieralność z przyczyn sercowo-naczyniowych. W związku z tym z Urzędem Marszałkowskim, z inicjatywy Urzędu Marszałkowskiego podjęliśmy inicjatywę współpracy polegającą na tym, że nałożyliśmy siatkę niekorzystnych zdarzeń zdrowotnych w województwie na siatkę zanieczyszczeń powietrza w tym województwie i wypracowaliśmy model pozwalający informować każdego mieszkańca za pomocą mobilnej informacji, czyli internetu, smartfonów, czy w danym dniu chory cierpiący na nadciśnienie tętnicze jest bardziej czy mniej zagrożony, jak to wygląda w przypadku niewydolności naczyń wieńcowych, migotania przedsionków czy zawału serca, zatorowości płucnej. I to pozwala na odpowiednie podejmowanie decyzji przez każdego mieszkańca. Czy zwiększyć aktywność, czy zmniejszyć aktywność, czy wychodzić z domu, czy raczej pozostać w domu. I myślę, że efekty będą, tylko trzeba się przełamać, poprosić wnuczka czy wnuczkę o podłączenie do smartfonu i wtedy wszystko będzie jasne.
System Śląskie SMOGSTOP uzbraja społeczeństwo w niezbędną wiedzę. Jak polski alarm smogowy wspiera społeczeństwo w walce ze smogiem? Jakie działania antysmogowe prowadzone są w województwie śląskim i czy mają one sens?
Celem polskiego alarmu smogowego jest doprowadzenie do takiej sytuacji, kiedy powietrze przestanie zagrażać zdrowiu Polaków i będzie mieściło się w normach określonych przez, przez prawo. Aby tak się stało, Polski Alarm Smogowy podejmuje działania informacyjne, alarmuje, podejmuje działania edukacyjne w zakresie przyczyn smogu niskiej emisji, skutków, także zdrowotnych oraz możliwych rozwiązań. Te działania przybierają bardzo różną formę. Czasami są to klasyczne spotkania edukacyjne, czasami kampanie informacyjne, a czasami przybierają postać takich widowiskowych działań, jak na przykład mechaniczne płuca, które przez cały sezon grzewczy odwiedzały śląskie miasta i oddychały, oddychały śląskim powietrzem. Polski Alarm Smogowy także wspiera osoby, które w swojej miejscowości chcą założyć lokalny alarm smogowy. Takich alarmów, które działają w ramach Polskiego Alarmu Smogowego, jest już ponad czterdzieści. I, no i dobre jest to, że ich jest coraz więcej, że one działają bardzo aktywnie. I tak, jeśli chodzi o działania, które uznajemy za takie najbardziej sensowne, najważniejsze w ostatnim okresie, to były wszystkie działania związane z informowaniem mieszkańców o uchwale antysmogowej, o tych zbliżających się terminach, po których nie będzie można użytkować już niektórych kotłów na paliwa stałe. Cenimy także takie działania, które prowadzą do informowania o dotacjach w ramach programu Czyste Powietrze oraz działania, które mobilizują samorządy do prowadzenia punktów konsultacyjnych ułatwiających mieszkańcom sięganie po dotacje z programu rządowego Czyste Powietrze.
Panie Emilu, czy walka ze smogiem przynosi realne rezultaty i czy społeczeństwo chętnie angażuje się w walkę ze smogiem?
Na te realne rezultaty niestety jeszcze będziemy musieli poczekać. Przed nami jeszcze bardzo dużo pracy. Udało się zbudować świadomość problemu w dużej części społeczeństwa. Udało się prowadzić, wprowadzić rozwiązania, które pomogą rozwiązać problem. Natomiast nadal miasta z naszego województwa okupują te czołowe miejsca rankingów zanieczyszczeń. Za ten stan rzeczy odpowiadają stare, nieefektywne kotły, nie bez racji nazywane kopciuchami. I dopóki nie zmienimy sposobu ogrzewania naszych domów, ta, ten stan rzeczy się nie poprawi. Wielkie nadzieje pokładamy w uchwale antysmogowej, której zadaniem jest po prostu wymiecienie tych starych kotłów, kopciuchów z, ze śląskich kotłowni. Jeśli chodzi o angażowanie się mieszkańców, na pewno cieszy to, że się angażują coraz, coraz liczniej, także z tych mniejszych miejscowości, takich jak Kozy czy, czy Poraj, bo dzięki temu mamy szansę doprowadzić do takiej sytuacji, kiedy rzeczywiście Polska na tej mapie zanieczyszczeń przestanie być czerwoną wyspą.
Pani marszałek, co czeka nas, mieszkańców, w najbliższych latach?
Mam nadzieję, że zmiana powietrza na lepsze, na dobre.
Na pewno ze strony Urzędu Marszałkowskiego to będą ogromne działania edukacyjne do tego, żeby przypominać o tym, że należy sprawdzić, czy mamy piec starszy niż dwa tysiące szósty rok, czy jest ta tabliczka znamionowa i będziemy serdecznie zachęcać do tego, żeby inwestować przede wszystkim w zdrowie i przede wszystkim w przyszłość. I mam nadzieję, że mieszkańcy znajdą źródła finansowania nie tylko w swoich lokalnych samorządach, nie tylko na poziomie rządowym, ale też może sięgną do swoich własnych kieszeni i zainwestują w zdrowie swoich dzieci po to, żeby wymienić ten kopciuch na już ekologiczne źródło ciepła, które jest nie tylko wygodne, ale też przynosi na pewno oszczędności w budżecie domowym. Więc pamiętajmy Państwo, że nie robimy tego tylko dla siebie, ale robimy to przede wszystkim dla przyszłości naszych dzieci.
Dziękuję Państwu za tę rozmowę. To już ostatnie nasze spotkanie z cyklu Śląskie Zmieniamy powietrze na dobre. Dbajmy o bliskich, zadbajmy o siebie, wygrajmy walkę ze smogiem. Zachęcam Państwa również do pobrania aplikacji Śląskie Smog Stop oraz do odwiedzenia strony internetowej w w w kropka slaskie smog stop kropka p l. Dziękuję i do zobaczenia.